Bardzo proszę o zadanie pytania przez pana posła Artura Ostrowskiego.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, ta ustawa dotyczy praw emerytalnych nauczycieli, natomiast okazuje się, że ma bardzo poważne znaczenie polityczne, szczególnie dla Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ja tutaj, Wysoki Sejmie, przytoczę wypowiedź posła PSL-u z debaty przy drugim czytaniu. W trakcie dyskusji, która została przeprowadzona, również w kontekście niedawnych zdarzeń na scenie politycznej, uznaliśmy, że jesteśmy w tym rządzie, bierzemy pełną odpowiedzialność za to, co się dzieje. W związku z tym popieramy stanowisko rządu. Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie głosował za odrzuceniem projektu ustawy. To jest wypowiedź posła Polskiego Stronnictwa Ludowego, który dotyczy praw emerytalnych między innymi pracowników OHP czy też poradni psychologiczno-pedagogicznych, bo takie uprawnienia chcieliśmy tym pracownikom nadać. Ja chciałem zadać pytanie do pana ministra Kosiniaka, ale patrząc na ławy rządowe, nie ma pana ministra.
Ale proszę zadać pytanie, tak, a nie rozglądać się po sali.
Widocznie taktycznie unika odpowiedzi. Do przewodniczącego Piechocińskiego również nie mogę zadać pytania, bo to jest nieregulaminowe, żeby odpowiedział w imieniu PSL. Dlatego też pytam panią poseł sprawozdawcę, co za argumenty polityczne przemawiają za tym, że koalicja nie chce pomóc polskim nauczycielom.
Dziękuję, panie pośle, czas minął. Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo proszę o udzielenie odpowiedzi. A, przepraszam, jeszcze.